Myślę...
Piłka do kosza, obręcz do koszykówki.
Myślałem, że będzie gorzej. O nie, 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 Krystian nie. Krystian nie, Krystian.
A! Ła. Ej, bo to bolało.
Ty kurwa zrobiłeś, idioto. Co ty zrobiłeś?
<laughs> Rzuciłem piłką o biurko i walnąłem biurko.
Aha, jakiś stink bug.
I guess completely rank fudge doesn't
Ja pierdolę, to idzie do mnie! Kurwa, Krystian! Ja pierdolę! O!
O, o, Jezus!
jump on his back, then steal it.
Żuk!
Ja pierdzielę, to idzie do mnie!
A tutaj żuk.
Ja pierdzielę!
Boy's bathroom.
Czy to jest kolejny żuk? To kurwa kolejny chyba! Nie, to pająk! Ja pierdzielę, Krystian, chodź tu.
O!
Chodź tu!
Gdzie ty jesteś?
Chodź tu! No pod liściem!
A nie, ja do tego... A tu jest ten wybuch. O, o, Jezus Maria!
Krystian, ja mam traumę. Krystian, ja mam traumę.
Jestem burger i pełnię obowiązki kierownika do...
Project.
A, to
I am also a robot.
Co ty nie powiesz?
Very disorienting for you.
Co ty nie powiesz? Myślę, że ty jesteś, kurde, nie wiem, helikoptera.
Ja to już sobie ten...
O ile mamy... Rzemiosło, czekaj. Pałka z czerwonej mrówki. Część czerwonej mrówki używa...
Ja jestem czarny! Zabij mnie!
O, mamy młotek!
Zabij mnie! Jestem czarny, zabij mnie!
Zobacz, kto coś śpi.
Ja pierdzielę, spadłem na dół!
O kurde!
Ej, czy to jest dobry pomysł rzucić yy, ten włócznią w pająka i później spierdalać?
Come here, you little green sausage.
Dawaj, śmiało. Nie, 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 przepraszam, przepraszam. Nie, nie, nie. Żartuję.
Ja pierdzielę! Marłem!
Co zrobił? Ja też, a bo jest noc.
Cycek mi spadł!
<laughs> Idę tam do tych pająków małych, nie?
No.
Idę do tych małych pająków.
Kurwa, teleportuje mnie wszędzie! Przepraszam! E, może byś mi dał jedzenie? Ja pierdolę, ten...
E, gdzieś do drzewa.
Ten pająk się spina po tym drzewie! A, a, a!
O, pajączek, spokojnie. Ty! To jest to miejsce!
To jest Berry!
Mamy spawn pointa tutaj! Posterunek ten.
I mogę go wykopać? Ja pierdzielę! Jak ty to zaprojektowałeś?
No co, most.
Jak ty po tym przeszedłeś? Tutaj nic nie ma! Tu jest jakiś. Ty, śmieciu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, kurwo. Rozkurwiłem jakiegoś. O, fuj! Headcrab! A!
Jak się te krzyżaki nazywają u ciebie?
A! A!
Co się dzieje?
Tata wstał, tata wstał i on przyszedł do mnie, on przyszedł do mnie, on przyszedł do mnie.